Usiądźmy i wysłuchajmy ogłoszeń dzisiejszej niedzieli. Po mszy świętej zapraszamy dzieci do stopni ołtarza po błogosławieństwo. Obchody tygodnia we wtorek święto świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. Modlitwą ogarniamy biskupa seniora Tadeusza Rakoczego z racji przypadających imienin. W sobotę, pierwszy dzień listopada, uroczystość Wszystkich Świętych. W tym dniu msze święte tak jak w niedzielę, 7, 9, 11, 15:30, o godzinie 15 nabożeństwo za zmarłych. Później udamy się w procesji na cmentarz i po modlitwach msza święta w kościele za zmarłych w minionym roku. W przyszłą niedzielę wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, dzień zaduszny, porządek niedzielny. Przed mszą popołudniową będziemy odmawiać różaniec za zmarłych. Zalecki za zmarłych będą przyjmowane w zakrystii i kancelarii parafialnej oraz na cmentarzu. Bardzo też prosimy, bo będziemy teraz porządkować groby teraz, później po Wszystkich Świętych też, aby w miarę możliwości tam wypalone świece czy kwiaty w miarę brać ze sobą. Zdajecie sobie Państwo sprawę, bo jest dużo grobów, mamy też i dużo tych rzeczy, które stawiamy na grobie. Gdybyśmy to chcieli wszystko wrzucić, to będziemy po prostu zablokowani śmieciami. Prosimy więc w miarę możliwości, aby po prostu, czy jak już ten kwiat zwiędnie, czy świeca się wypali, wziąć z sobą, wtedy to pójdzie wszystko łatwiej i też chodzi o to, żeby był porządek. Będziemy o to po prostu też się starajmy wszyscy. W tamtym roku poszło dobrze, myślę, że w tym roku pójdzie jeszcze lepiej. W piątek kończymy, moi kochani, nabożeństwa różańcowe. Zapraszamy do udziału, szczególnie jeszcze tych, którzy być może w tym roku nie byli na różańcu. Warto wykorzystać, aby po prostu tą modlitwą się modlić. Także w piątek od godziny 16 okazja do spowiedzi przed uroczystością Wszystkich Świętych. W tym tygodniu przypada pierwsza sobota miesiąca, z racji odwiedziny chorych będą 8 listopada. W tą sobotę jest uroczystość Wszystkich Świętych, więc ksiądz pójdzie do chorych w sobotę 8 listopada. Odpust zupełny za dusze w czyśćcu cierpiące można uzyskać od uroczystości Wszystkich Świętych w dzień zaduszny przez pobożne nawiedzenie kościoła, odmówienie modlitwy Ojcze Nasz, wierzę w Boga, modlitwy w intencji Ojca Świętego, przyjęcia spowiedzi, komunii, zachowania przywiązania od jakiegokolwiek grzechu. W dniach od 1 do 8 listopada także nawiedzając cmentarz, modląc się za zmarłych i spełniając zwykłe warunki odpustu.
Przypominamy, że 9 listopada wybieramy się do Auschwitz na drogę krzyżową. O godzinie 14 się rozpoczyna. My tutaj wyjeżdżamy autokarem o 12:15. Są jeszcze wolne miejsca. Zachęcamy do tego, aby się wpisać. Zachęcamy także do czytania prasy katolickiej. Jest gość niedzielny. Tematem gościa niedzielnego: dlaczego niektóre media walczą z rodziną. Zachęcamy także do czytania Głosu Świętego Marcina. Jest już nowy numer na miesiąc listopad. Obok intencji także komentarze do Ewangelii. Warto na pewno nad nimi się pochylić. Wszystkim składamy serdeczne Bóg zapłać za złożone ofiary. Jak dzisiaj słyszeliśmy, będą one przeznaczone na cele misyjne.
Czcigodny księże proboszczu, modliliśmy się w tej mszy świętej, dziękowaliśmy Panu Bogu za Twoje 60. rocznicę urodzin. 60 lat temu, no wcześniej Pan Bóg powołał Cię, przeznaczył, abyś stał się kapłanem, wybrał. Dzisiaj dziękujesz Mu za ten wybór, za podjęcie tej decyzji, aby głosić Ewangelię, aby iść przez życie i głosić Chrystusa, dawać Jego łaskę. Życzymy jako wspólnota parafialna i także w swoim imieniu Bożego błogosławieństwa, bo ono jest potrzebne, zdrowia, siły. Niech Duch Święty dalej inspiruje, prowadzi i umacnia na dalsze lata w prowadzeniu tych tutaj wiernych. Szczęść Boże.
Wielce czcigodny księże proboszczu, cała liturgiczna służba ołtarza naszej parafii pragnie Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Twoich urodzin. Zawsze będziemy modlić się za księdza posługę. Prosimy o dary Ducha Świętego, opiekę Matki Najświętszej i wstawiennictwo świętego Jana Apostoła. Cała nasza służba liturgiczna serdecznie modli się za księdza.
Dziękuję bardzo.
Księże Janie, z okazji Twoich urodzin życzymy, aby Pan Bóg nieustannie towarzyszył Ci w Twojej kapłańskiej drodze, napełniając Cię mądrością, radością i zdrowiem. Niech Matka Kapłanów uprasza Ci potrzebne łaski na dalsze lata życia, a Duch Święty napełnia mocą. Z modlitwą członkowie organizacji działających na terenie Międzyrzecza Dolnego, Ochotnicza Straż Pożarna, Koło Gospodyń Wiejskich, Stowarzyszenie Przyjaciół Zespołu Regionalnego oraz Sołtys i Rada Sołecka.
Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce, przez serce Maryi. I czyną niech strumienie łaski, niech strumienie łaski Ciebie popłyną. Niech strumienie łaski, niech strumienie Ciebie popłyną. Niech miłość i pokój w sercu Twoim gości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Ze szczerego serca składamy życzenia. Niech wszystko, co smutne, niech wszystko, co smutne, niech zamienia. Niech wszystko, co smutne, niech wszystko, co smutne, to się zamienia.
Czcigodny księże Janie, w dniu Twoich urodzin pragniemy z serca podziękować Bogu za dar Twojego życia i kapłaństwa. Dziękujemy za wszystkie słowa, które prowadzą nas bliżej do Jezusa, za Twoją dobroć, cierpliwość i wrażliwość na drugiego człowieka. Życzymy Ci, księże, abyś każdego dnia czuł bliskość Pana Jezusa.
który powołał Cię do swojej służby i abyś nigdy nie zwątpił w sens Twojego pięknego powołania. Niech Duch Święty napełnia Cię pokojem, radością i siłą do dalszej posługi. Niech Matka Boża, najlepsza z matek, otacza Cię swoją czułą opieką, wspiera w trudach codzienności i wyprasza u swego Syna potrzebne łaski. Z serca dziękujemy za Twoją obecność w naszej wspólnocie i zapewniamy o naszej nieustannej modlitwie. Wdzięczne i pełne życzliwości Matki w modlitwie.
Czcigodny księże Janie, z okazji 60. rocznicy urodzin, dokładnie wczoraj, już jeden dzień więcej, składamy serdeczne życzenia obfitości Bożych łask, zdrowia, pokoju serca, radości spełnienia posługi kapłańskiej i jej owoców. Niech Chrystus, najwyższy kapłan, prowadzi Ciebie każdego dnia, a Duch Święty obdarza światłem, mocą i mądrością w dalszym głoszeniu Ewangelii. Z wdzięcznością spoglądamy na lata służby wypełnione gorliwością o sprawy Boże i troską o człowieka. Niech Bóg, który powołał Ciebie do pracy swojej winnicy, nieustannie umacnia i napełnia Twoje serce potrzebną siłą w tej przecież niełatwej kapłańskiej drodze. Z uznaniem dziękujemy za Twoje zaangażowanie w krzewienie wartości patriotycznych, wypływające z osobistego umiłowania Polski, które jest pięknym świadectwem wiary połączonej z miłością do naszej ojczyzny. Nie sposób też nie wspomnieć o Twoim pięknym głosie, donośnym głosie, który od lat rozbrzmiewa w naszej międzyrzeckiej świątyni. Niesiesz nim Słowo Boże i modlitwę z mocą i głębią wypływającą z serca. Niech Matka Boża oraz święty Jan Apostoł otaczają Ciebie niezawodną opieką, a wdzięczność ludzi, tak wielu ludzi, których prowadzisz do Boga, będzie źródłem siły i nadziei na kolejne długie lata posługi.
Z okazji urodzin składamy księdzu proboszczowi serdeczne życzenia błogosławieństwa Bożego, zdrowia, orędownictwa swoich patronów, Matki Bożej oraz świętego Marcina. Akcja Katolicka.
Prowadź go, Matko, przez ziemski trud. Ku szczytom szczęścia, co wiecznie trwa. Prowadź, choć czasem popłynie łza. Prowadź go, Matko, wśród życia i blasku róż. Coraz to wyżej, gdzie mieszka Bóg. Prowadź, bo tyle błędnych jest dróg. Coraz to wyżej, gdzie mieszka Bóg. Prowadź, bo tyle błędnych jest dróg. Prowadź go, Matko, gdy braknie sił. Się to, co śni, a się odezwie ostatni dzwon. Prowadź go wtedy do Boga tron, a się odezwie ostatni dzwon. Prowadź go wtedy.
Moi drodzy, pragnę bardzo serdecznie podziękować za modlitwę. Pragnę podziękować za wszystkie życzenia. Czas biegnie. Człowiek sobie nie zdaje sprawy, jak ten czas szybko biegnie, ale jeżeli idzie wszystko w dobrym kierunku, to, moi drodzy, trzeba z tego się cieszyć. Dziękuję więc dziś Panu Bogu za to, że dał mi dożyć 60 lat. Dziękuję za to, że tu mogę być. Dziękuję za to, że jestem w tej wspólnocie z księdzem Maciejem, z wami wszystkimi. I myślę, że jako wspólnota będziemy wspólnie się wspierać, pomagać sobie, aby dążyć każdego dnia do zbawienia. Jeszcze raz niech Pan Bóg wam wszystkim błogosławi, wszelkie dobro wynagrodzi. Bóg zapłać. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała. Niech będzie chwała, a Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała. Niech będzie chwała, a Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała. Niech będzie chwała, a Jemu chwała i cześć. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski Pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Amen.